Dzień dobry! Ponownie zabieramy Was na Elbę. Tym razem po to, by pokazać Wam jej najpiękniejsze plaże. Naszym niekwestionowanym numerem jeden jest miejscowość Sant Andrea. W niej samej oczywiście znajduje się bardzo ładna miejska plaża, ale na uwagę zasługuje przede wszystkim trasa, która zaczyna się właśnie na niej i wiedzie ku wschodowi wzdłuż bardzo ładnych i ciekawych formacji skalnych. Pomiędzy nimi czekają zatoczki oraz niewielkie plaże. Wprost idealne miejsce na relaks. Jedne z najbardziej znanych plaż na Elbie położone są na zachód od głównego miasta wyspy, czyli Portoferraio. To tu można odwiedzić położone tuż obok siebie Spiaggie della Sorgente oraz Spiaggie di Sansone. Ta druga przywodziła nam na myśl plaże, jakie mieliśmy okazję odwiedzić rok wcześniej na Lefkadzie. Naszą kolejną rekomendacją jest Spiaggia di Fettovia, położona na zachodnim wybrzeżu wyspy. Choć na filmie może tego do końca nie widać, to właśnie tu w maju spotkaliśmy najwięcej turystów. Ale musimy przyznać, że wcale nas to nie dziwi, bo plaża jest prześliczna. Również na zachodnim wybrzeżu odwiedziliśmy, ale już tylko w celach spacerowych, plażę Patresi. Musimy przyznać, że absolutnie nas zachwyciła i warto tu wpaść na zachód słońca.
A teraz przenieśmy się na wschodnie wybrzeże Elby. To tu znaleźć można przepiękną Spiaggię Cala Sergiola, która znajduje się tuż poniżej nieczynnego kamieniołomu. Oczywiście sporo czasu spędzaliśmy również na miejskiej plaży w Cavo, bo to w Cavo mieszkaliśmy przez większość naszego pobytu na Elbie. Ja na plaży kończyłam moje biegowe wycieczki i rozciągałam się z widokiem na pływające na wyspy promy. Natomiast Marek zwykle na plaży kończył swoje rowerowe tripy. Oprócz miejskiej plaży w Cavo warto też wpaść na Spiaggię di Frugoso. Z centrum miasteczka można tam dojść w jakieś dziesięć minut. Warto, bo jest bardzo malowniczo. Elba nas zauroczyła. Mamy nadzieję, że Was również. A jeśli tak, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz oraz nas zasubskrybować. I co? Do zobaczenia w kolejnych filmach.